Cześć, witam na kanale HardReset. W tym odcinku pokażę Ci, jak zmienić język klawiatury na tablecie POCO Pad M jeden. Na początku przechodzimy do ustawień. Tutaj zjeżdżamy w dół do zakładki Dodatkowe ustawienia. Następnie wybieramy języki i metody wprowadzania. Tu wybieramy opcję Obecna klawiatura lub Zarządzanie klawiaturami. Wybieramy opcję Gboard i przechodzimy do ustawień naszej klawiatury. Teraz wybieramy języki, następnie dodaj język. Tutaj możemy wyszukać nasz język, jaki chcemy dodać, lub wybrać go z listy. Gdy już wybierzemy język, który chcemy dodać, będziemy mogli też zdecydować, jaki rodzaj klawiatury z tego języka chcemy dodać. Tutaj możemy zobaczyć ustawienia klawiatury. Na przykład mamy też QWERTZ, AZERTY czy jakieś inne, oprócz tych właśnie standardowych. Na przykład wybierzmy sobie AZERTY i QWERTY też możemy dodać. Dajemy gotowe i dodały nam się te języki z innymi ustawieniami klawiatury. Tak samo możemy zrobić oczywiście z jakimś innym językiem. Nie wszystkie języki mają, e, inne możliwości też ustawienia klawiatur, ale przeważnie one są dostępne w niektórych językach, innych czy też nie innych. I tutaj wybierzmy sobie QWERTZ. Teraz, jeżeli chcemy się zmieniać między tymi językami, które wybraliśmy, musimy sobie uruchomić klawiaturę i wybieramy właśnie ten globus, który tu się nam zaczął podświetlać, aby zmienić się między językami, a na klawiaturze mamy informację, z jakiego języka obecnie korzystamy. Jeżeli przytrzymamy ten globus, będziemy mogli wybrać z listy naszych dodanych języków. Jeżeli wideo było dla Ciebie pomocne, zostaw łapkę w górę oraz subskrypcję. Z mojej strony to tyle. Ja się żegnam. Cześć!